Drodzy, bardzo serdecznie witam Was wszystkich na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. <clears throat> Na ekranie widzimy post pewnego ewangelizatora, który wyjaśnia, jaka jest różnica pomiędzy pochwyceniem a drugim przyjściem Chrystusa. No i człowiek ten pisze, że po pierwsze, podczas pochwycenia wierzący spotkają się z Panem w powietrzu. Oczywiście on rozumie, że jest to literalne powietrze. Mówi nam o tym, pisze dalej, pierwszy Tesaloniczan cztery siedemnaście. Natomiast przy drugim przyjściu Chrystusa wierzący powrócą z Panem na ziemię. Mówi nam o tym chociażby Objawienie dziewiętnaście czternaście. W jego drugim punkcie pisze tak. Drugie przyjście Chrystusa nastąpi po wielkim i strasznym ucisku. Opis wielkiego ucisku szczegółowo opisuje nam Księga Objawienia, rozdziały sześć do dziewiętnastu. Natomiast pochwycenie nastąpi przed wymienionym wielkim uciskiem. Czytamy o tym w pierwszym Tesaloniczan pięć dziewięć bądź w Objawieniu trzy dziesięć. Punkt trzeci. Pochwycenie jest porwaniem wierzących w obłokach z ziemi w powietrze, jak czytamy w pierwszym Tesaloniczan cztery od trzynastu do siedemnastu oraz pięć dziewięć. Natomiast drugie przyjście Chrystusa dotyczy sądu nad niewierzącymi, jak czytamy w Ewangelii według Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści do czterdzieści jeden. Punkt czwarty. Pochwycenie będzie ukryte i natychmiastowe i czytamy o tym w pierwszym Koryntian piętnastym rozdziale od pięćdziesiątego do pięćdziesiątego czwartego. Natomiast drugie przyjście Chrystusa będzie widoczne dla wszystkich, jak o tym czytamy w Księdze Objawienia jeden siedem oraz Ewangelii według Mateusza dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć do trzydziestu. Punkt piąty. Drugie przyjście Chrystusa nie nastąpi, dopóki nie spełni się kilka wydarzeń świadczących o końcu wieków. Jak o tym czytamy chociażby w drugim Tesaloniczan dwa, trzy, cztery, Mateusza dwadzieścia cztery, piętnaście do trzydziestu i Objawienia rozdziały sześć do osiemnastu. Natomiast pochwycenie jest bliskie i może się wydarzyć w każdej chwili. Tytusa dwa, trzynaście, pierwszy Tesaloniczan cztery, trzynaście do osiemnastu, pierwszy Koryntian piętnaście, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery. Dlaczego powinniśmy rozróżniać te dwa wydarzenia? Po pierwsze, jeśli pochwycenie i drugie przyjście Pana Jezusa Chrystusa są tymi samymi wydarzeniami, to wówczas wierzący musieliby przechodzić wielki ucisk. Po drugie, jeżeli pochwycenie i drugie przyjście Chrystusa są tymi samymi wydarzeniami, to powrót Chrystusa nie jest bliski, gdyż jeszcze wiele rzeczy musi się wydarzyć, zanim On powróci. Na szczęście taki wniosek jest bezpodstawny. A więc tyle ma do powiedzenia Ten ewangelizujący na Facebooku człowiek popiera tego typu ludzi, mnóstwo osób, dlatego że to, co oni piszą, wydaje się bardzo wiarygodne, prawda? Pozwólcie, że otworzę przygotowany przeze mnie wczoraj materiał, który postanowiłem zestawić obok siebie, aby zrozumieć pewną istotną kwestię, jeżeli chodzi o przyjście Pana Jezusa Chrystusa i o tak zwane pochwycenie, choć no, absolutnie nie to apostoł Paweł miał na myśli. Apostoł Paweł nigdzie nie napisał o dwóch różnych przyjściach Chrystusa, jednym sekretnym, drugim tak zwanym oficjalnym. Apostoł Paweł pisał o jednym i jedynym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa. I w trakcie tego przyjścia miało nastąpić zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie wszystkich, którzy uwierzyli w Chrystusa w pierwszym wieku i zmartwychwstanie wszystkich, którzy wierzyli w Ewangelię o przychodzącym w przyszłości Mesjaszu wierzących Starego, Starego Przymierza, a także przed nim, rozpoc- rozpoczynając od sprawiedliwego Abla. Także w drugim Tesaloniczan, drugim rozdziale, wersecie pierwszym, apostoł Paweł pisze: prosimy was, bracia, przez wzgląd na przyjście naszego Pana Chrystusa i nasze zgromadzenie się przy Nim. I ci, którzy rozbijają zgromadzenie się przy Chrystusie oraz Jego przyjście, prowadzą innych na manowce, dlatego że przyjście Pana Jezusa Chrystusa i zgromadzenie się przy Nim było jednym i tym samym wydarzeniem. I pozwólcie, że yy, przesunę trochę, troszeczkę ten materiał niżej, żeby zatrzymać się na pierwszym liście do Koryntian. Apostoł Paweł bardzo wyraźnie pisał o tym właśnie w tym fragmencie, w piętnastym rozdziale pierwszego do Koryntian. Od dwudziestego trzeciego wersetu, jak widzicie na ekranie, możemy przeczytać, że każdy będzie zmartwychwstawał w swojej kolejności. Chrystus jako pierwszy plon, potem ci, którzy należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. A więc tak zwane, e, popularnie nazywane pochwycenie, ale nie o to chodzi, e, nie chodzi o sposób, w jaki wyjaśnia to chociażby ten ewangelizujący tak zwany. E, tam chodziło o coś innego. O co chodziło, to zaraz wyjaśnię, ale Jak widzicie, Paweł pisze wyraźnie, że zmartwychwstanie miało mieć miejsce w czasie przyjścia Chrystusa. Inaczej mówiąc, jego ponownego pojawienia się. I potem miał być koniec. Miał, miał to być koniec i przekazanie królestwa Bogu i Ojcu. A więc przyjście Chrystusa, w którym to przyjściu mieli zmartwychwstać wszyscy, którzy do Niego należą, miało być końcem i przekazaniem królestwa Bogu i Ojcu, bo wtedy też miał zostać pokonany ostatni wróg, czyli śmierć. A więc przyjście Chrystusa wiązało się ze zmartwychwstaniem, z przekazaniem królestwa Bogu i Ojcu i ze, znicze- i ze zniszczeniem ostatniego wroga, którym była śmierć. I apostoł Paweł pisze dalej o tym samym wydarzeniu, że oznajmia im tajemnicę jaką? Że nie wszyscy mieli zasnąć, ale wszyscy mieli być przemienieni. W jednej chwili, w mgnieniu oka, na ostatnią trąbę. Zabrzmi bowiem trąba, a umarli zostaną wskrzeszeni niezniszczalni. A my, mówi o tych, którzy mieli dożyć przyjścia Chrystusa, mieli zostać ci ludzie przemienieni. A my zostaniemy przemienieni, pisze Paweł. I tłumaczy dalej. To bowiem, co zniszczalne, musi przyodziać się w to, co niezniszczalne, a to, co śmiertelne, przeoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co zniszczalne, przeoblecze się w niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przeoblecze się w nieśmiertelność, wtedy wypełni się to słowo, które jest napisane: połknięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci twoje żądło? Gdzież jest o Hadesie twoje zwycięstwo? Żądłem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Czyli apostoł Paweł, jak widzimy wyraźnie, pisze o jednym i tym samym wydarzeniu. Z przyjściem Chrystusa, z Jego ponownym objawieniem się, miało nastąpić zniszczenie śmierci i wyraźnie tutaj możemy zauważyć, że Paweł pisze, iż na ostatnią trąbę. Oczywiście w objawieniu możemy zobaczyć wyraźnie, o co, o co chodziło. W jedenastym rozdziale, w wersecie piętnastym czytamy, że zatrąbił siódmy anioł, a było ich tylko siedmiu, więc jest to ostatnia trąba, prawda? Ostatni anioł, siódmy anioł zatrąbił i odezwały się donośne głosy w niebie mówiące co? Królestwa świata stały się królestwami naszego Pana, a więc Boga Ojca i Jego Chrystusa, i będzie królował na wieki wieków. A więc z chwilą, kiedy przychodzi Ponownie Pan Jezus Chrystus objawia się ponownie. Może w ten sposób będę to określał, bo to nie chodziło o jego ponowne fizyczne objawienie się, ale przyniesienie zbawienia. Ten moment jego ponownego tak zwanego przyjścia, objawienia się, paruzji, miał być, miał być przekazaniem Królestwa Bogu Ojcu, zniszczenia ostatniego wroga. I to wszystko miało mieć miejsce podczas ostatniej trąby. I wtedy też umarli mieli zostać wskrzeszeni niezniszczalni. A ci, którzy pozostali żywi do tego momentu przyjścia, objawienia się, mieli zostać przemienieni. Wtedy też, jak pisze dalej Paweł, miała zostać połknięta śmierć w zwycięstwie. I tłumaczy, w jaki sposób się to stanie, prawda? Że żądłem, przez który ludzie umierają, jest grzech. Żądłem śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. A więc kiedy prawo przestałoby yy, mieć miejsce, zostałoby usunięte, wtedy grzech traci swoją siłę, a, a śmierć, żądło śmierci nie ma już żadnej mocy. A więc z chwilą, kiedy miało zostać usunięte prawo, był to moment powtórnego objawienia się Pana Jezusa Chrystusa, moment przekazania Królestwa, Królestwa Bogu i Ojcu. A więc widzimy, że to wszystko miało mieć miejsce no niemalże w jednym i tym samym momencie. Pisma nigdzie nie mówią, że jedna grupa miała zostać zabrana wcześniej, druga miała być zmartwychwzbudzana później i tak dalej, i tak dalej. Cofnijmy się do listu pierwszego do Tesaloniczan. Apostoł Paweł pisze tutaj w wersecie od trzynastego czwartego rozdziału: a nie chcę, bracia, abyście byli w niewiedzy co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili jak inni, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, to też tych, którzy zasnęli w Jezusie, Bóg przyprowadzi wraz z Nim. Bo to wam mówimy przez słowo Pana, że my, którzy pozostaniemy żywi do przyjścia Pana, więc dokładnie to samo, co pisze w liście pierwszym do Koryntian. Co pisze dalej? Nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdyż sam Pan z okrzykiem, z głosem Archanioła i z dźwiękiem trąby Bożej zstąpi z nieba. Znowu ten moment ostatniego, a więc siódmego anioła, który zatrąbił. A zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. A więc ci, którzy zmarli, zanim Pan Jezus ponownie się objawił.
A ci, którzy yy, pozostali żywi do Jego przyjścia, co się z nimi miało stać? Potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z nimi, razem z nimi, a nie przed nimi, bo nikt nie wyprzedza tych, którzy zasnęli. Będziemy porwani w obłoki, w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. A więc to, co się stało z wszystkimi, którzy zmarli, zanim ponownie objawił się Pan Jezus Chrystus, dotyczyło również tych, którzy pozostali żywi. Bo czym jest tak naprawdę zmartwychwstanie? Tutaj w pierwszym Koryntian apostoł Paweł pisał: kiedy żądło śmierci przestanie mieć moc, musiało zostać usunięte prawo. Tutaj ten werset osiemnasty jeszcze, który jest kontekstem jedenastego rozdziału piętnastego wersetu, że Królestwo świata stało się królestwami naszego Pana i Jego Chrystusa i będzie królować na wieki wieków. I wtedy też miał nastać czas, czas osądzenia umarłych i oddania zapłaty Twoim sługom, jak pisze Jan, prorokom i świętym. A więc jest to czas zmartwychwstania, prawda? Jest to dokładnie to samo, o czym pisze Paweł w, w pierwszym liście do Koryntian, piętnastym rozdziale. I teraz, yy, cofając się do słów Pana Jezusa Chrystusa, który w piątym rozdziale Ewangelii według Mateusza, według Mateusza, w wersecie osiemnastym Pan Jezus powiedział, że dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie sprawa, aż wszystko się wypełni. Yy, dlatego też w Hebrajczyków dziewięć osiem możemy przeczytać, że droga do miejsca Najświętszego nie została jeszcze objawiona, dopóki jeszcze stał pierwszy przybytek. I teraz logicznym wnioskiem jest wniosek, że skoro prawo związane z kultem świątynnym przeminęło, bo przecież dzisiaj każdy ewangelizujący zgadza się z tym, że chrześcijanie nie muszą yy, przestrzegać tego, co dotyczyło kultu świątynnego, prawda? I skoro Pan Jezus wyraźnie mówił, że nie miała przeminąć nawet jedna jota sprawa, a więc y, rzeczy związane z kultem świątynnym należały do prawa, bo prawo stanowiło całość w oczach Bożych. Ono stało jako całość. I skoro te rzeczy związane ze świątynią, z kultem świątynnym, ze składaniem ofiar, z, tym, z tymi wszystkimi ceremoniami przeminęły, to jaki stąd możemy wysnuć yy, wniosek? Że skoro przeminęła jedna jota, to przeminęło całe prawo. Skoro przeminęła jedna jota, to wszystko się wypełniło.
Bo prawo nigdy by nie, nawet jedna jota nie przeminęłaby z prawa, gdyby wszystko się nie wypełniło. Co powiedział Pan Jezus? Ani jedna kreska nie przeminie z prawa, ani jedna jota, aż wszystko się wypełni. Więc skoro te wszystkie rzeczy związane z kultem świątynnym przeminęły, to przeminęło całe prawo. A co za tym idzie, wszystko się już wypełniło, prawda? Dlatego <clears throat> w przypadku wierzących z pierwszego wieku naszej ery widzimy jasno i wyraźnie z tych fragmentów, z pierwszego listu do Koryntian, z pierwszego listu do Tesaloniczan, że oni już dostąpili tego, na co czekali. Dlatego, że te wszystkie zwroty, potem my i tak dalej, ono, one dotyczyły tych, do których były pisane. Natomiast <clears throat> literalizowanie fragmentów takich jak będziemy porwani w obłoki, w powietrze na spotkanie Pawła. Apostoł Paweł bardzo jasno wyjaśnił to w innych miejscach, o co chodziło. E, na przykład Efezjan dwa sześć czytamy, że Paweł pisze: i razem z nim wskrzesił, Bóg wskrzesił razem z Chrystusem wierzących i razem z nim posadził w miejscach niebiańskich w Chrystusie Jezusie. Jak? No, znosząc przez swoje ciało nieprzyjaźń, prawo przykazań wyrażone w przepisach. Wszystkie grzechy popełnione podczas trwania Starego Przymierza zostały im wybaczone na podstawie tego, co zrobił Pan Jezus Chrystus na krzyżu. W Kolosan również o tym pisze. Paweł pisze, że Bóg wyrwał ich z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna. Dlaczego? Bo w nim mają odkupienie przez jego krew, przebaczenie grzechów. Zmartwychwstanie czy przemienienie to jest jedno i to samo. To jest yy, zupełnie nowa rzeczywistość przed Bogiem Ojcem, wierzącego przed Bogiem Ojcem, któremu przebaczono wszystkie grzechy. I taki człowiek, kiedy umrze yy, biologicznie, czy też fizycznie, idzie bezpośrednio do nieba. Dlatego jak yy, zdążyliśmy zauważyć na podstawie tych fragmentów, które tutaj przytoczyłem, osoby, które tak jakby rozdzielają yy, zmartwychwstanie od przyjścia Pana Jezusa Chrystusa, są w błędzie i wprowadzają innych w błąd. Skoro Pan Jezus Chrystus zniszczył wszystko, co było związane yy, Z przepisami, z prawami dotyczącymi kultu świątynnego, bo przecież świątynia została zniszczona w roku siedemdziesiątym naszej ery. To znaczy, że przeminęło całe prawo. I w ten sposób y, wszyscy, którzy w tamtym czasie byli y, obrzezani, zostali wybawieni od przekleństwa prawa. Prawo życia, które jest w Chrystusie, y, rządzi się innymi y, prawami. Bóg okazuje łaskę wszystkim, którzy uwierzyli w prawdziwą Ewangelię. I tak jak już często powtarzam, Ewangelia polegała na tym, kim jest Pan Jezus Chrystus, co zrobił i kiedy zrobił. I wszyscy, którzy się wycofali przed tym momentem, przepadli. I wszyscy, którzy dzisiaj wierzą w jakieś baśnie tworzone przez tego typu, jak już wspomniałem na początku, ewangelizatorów, prowadzą innych siebie i innych na manowce. Dlatego, że Pan Jezus Chrystus przez okres czterdziestu lat od swojego, od rozpoczęcia swojej działalności wykonał już wszystko, co było do wykonania. Spełnił wszystkie obietnice, jakie Bóg dał poprzez swoich proroków na długo przed nim. To wszystko zostało już spełnione. Dlatego analizujcie pisma w kontekście. Nie wierzcie tego typu oszustom, bo to są ludzie, którzy całe życie się uczą, a nigdy do poznania prawdy dojść nie mogą. Oni nie rozumieją, co mówią, dlatego że odrzucili prawdę Ewangelii i prawdopodobnie są pod przekleństwem, dlatego że kto, każdy, kto robi z Boga kłamcę, jest przeklęty.